Historia jak z Hollywood, nie?
Na Aleksie świat się nie kończy.
Nawet się nie zaczął.
Zdradziłem cię.
Albo jesteś twardy, albo od razu się spakuj i odejdź.
Nie masz szczęścia do facetów, co? Każdy demoluje ci życie. Nie waż się jej skrzywdzić.
dziesięć lat na antenie i to tylko dzięki wam. Dziękuję wam z całego serca, że jesteście z nami, bo kto by nie chciał takich przyjaciół. Chcecie więcej? Zostańcie z nami.